Skóra równocześnie dzieli i łączy świat zewnętrzny, w którym żyjemy, z naszym środowiskiem wewnętrznym. Jest organem, którego powierzchnia u dorosłego człowieka wynosi około półtora do dwóch metrów kwadratowych, zaś jego waga stanowi jedną szóstą naszego ciała. Jest narządem, który pełni wiele różnorodnych funkcji warunkujących stan zdrowia naszego organizmu. I dzisiaj się im przyjrzymy. Skóra posiada kilka warstw, a jej najbardziej zewnętrzna to naskórek, składający się w około osiemdziesiąt procent z komórek zwanych keratynocytami, które są na różnym stopniu dojrzałości, tworząc wyraźne poziomy. Najmłodsze komórki znajdują się na dole i w ciągu około czterech tygodni dojrzewają, w tym czasie tracą jądro komórkowe, obumierają i stają się częścią warstwy rogowej, aż jedna po drugiej, złuszczając się, robi miejsce swoim następcom. Szacuje się, że każdy z nas co minutę traci aż do pięćdziesięciu tysięcy martwych komórek naskórka, a w trakcie całego życia uzbiera się tego osiemnaście kilogramów. To właśnie gubione przez nas płatki skóry pozostawiają ślad, których zapach mogą wyczuć specjalnie wyszkolone psy tropiące. Można powiedzieć, że wszyscy jesteśmy jak Jaś i Małgosia, z tym, że oni sypali za sobą okruszki chleba, a my nasze obumarłe części ciała. Martwe komórki w warstwie rogowej osadzone są w substancji przypominającej zaprawę murarską, składającą się z rozmaitych białek, tłuszczów oraz cząsteczek wody. Jest to tak zwana warstwa wodnolipidowa. Dobrze spaja ze sobą poszczególne komórki, praktycznie uniemożliwiając przedostanie się ciał obcych. Kiedy jednak dochodzi do uszkodzenia naszego ochronnego muru, na przykład gdy korzystamy z silnych środków czyszczących, od razu tłumnie korzystają z powstałego przejścia alergeny, różne substancje i mikroby, które wnikają w głąb skóry. Wtedy rozprawiają się z nimi wysłannicy naszego układu odpornościowego, komórki Langerhansa, a w dalszej kolejności limfocyty T, które niszczą intruzów, ale też mogą powodować u nas reakcje zapalne skutkujące podrażnieniem skóry. Nasz wybrakowany mur nie jest też w stanie zatrzymać od środka wody i zaczynamy ją tracić zbyt szybko i w zbyt dużych ilościach. W efekcie tego nasza cera wygląda na szorstką i pomarszczoną. Innymi słowy, staje się sucha. Do suchości skóry przyczyniają się czynniki wewnątrz naszego ciała, takie jak nasze predyspozycje genetyczne, odwodnienie, choroby, w tym schorzenia dermatologiczne, czy też starzenie się. W czynnikach zewnętrznych możemy wyróżnić między innymi przewlekłe działanie promieni U V, wysokie czy bardzo niskie temperatury, nieodpowiednią dietę oraz niewłaściwą pielęgnację. Funkcje ochronne spełniają również głębiej położone warstwy. Obecne w skórze właściwej włókna kolagenowe chronią przed urazami mechanicznymi, a komórki tłuszczowe tkanki podskórnej amortyzują wstrząsy i osłaniają niżej położone tkanki. Jednak nasza skóra to znacznie więcej niż tylko nasza tarcza ochronna. Narząd ten jest zaangażowany w jeszcze wiele innych istotnych zadań. Za pomocą gęsto rozmieszczonych receptorów skóra zbiera z otoczenia informacje dotyczące wrażeń dotyku, nacisku, bólu, temperatury i następnie wysyła je do mózgu.
Jest to powiązane z jej kolejną rolą – termoregulacją. Gigantyczna sieć naczyń krwionośnych w skórze reguluje ilość ciepła wydzielanego przez organizm na zewnątrz, zwężając się, gdy jest nam za zimno, lub rozszerzając się, gdy jest za ciepło. Jeżeli jest za gorąco, do pracy przystępują również gruczoły potowe, które dostarczają pot na powierzchnię skóry, a ten parując sprawia, że się ochładzamy. W skórze właściwej znajduje się ponadto rozbudowana, cienka sieć naczyń limfatycznych, która transportuje do tkanek białe krwinki, czyli wytwarzaną przez układ odpornościowy broń do walki z patogenami. Schodząc jeszcze głębiej, napotykamy tkankę podskórną, która jest najgrubszą warstwą skóry. Składa się głównie z komórek tłuszczowych, dlatego ma istotne znaczenie dla izolacji cieplnej organizmu, wspomnianej wcześniej amortyzacji i jest naszym materiałem zapasowym, z którego możemy korzystać na wypadek klęski głodowej. W tkance tłuszczowej produkowane są liczne związki o charakterze hormonów, które działają zarówno lokalnie, w obrębie tej tkanki, jak i na odległe narządy. Wytwarzana jest tu między innymi leptyna, która kontroluje uczucie łaknienia, czy też rezystyna, podtrzymująca stężenie glukozy we krwi podczas naszego głodu, żebyśmy nie padli z nóg. Poza hormonami wydzielane są tu substancje, które wpływają na procesy immunologiczne, na przykład czynnik zabijający komórki nowotworowe. Zatem tłuszczyk jest nam jak najbardziej potrzebny, tylko musimy uważać, żeby nie było go za dużo. Skoro skóra wykonuje tak liczne, ważne zadania, to jak powinniśmy zadbać o nią, żeby była w dobrej kondycji i mogła prawidłowo spełniać swoje funkcje? Korzystajmy częściej z szybkiego prysznica niż z kąpieli w wannie. Długie moczenie się w wodzie generalnie wysusza skórę. Woda, którą się myjemy, nie powinna być gorąca, a letnia. Sięgajmy po delikatne produkty do mycia, które nie powodują uczucia ściągnięcia, świadczącego o naruszeniu naszej warstwy wodno-lipidowej. Stosujmy preparaty, które jednocześnie zwiększają zatrzymywanie wody w skórze, jak i tworzą na jej powierzchni ochronną warstwę ograniczającą odparowywanie wody. Taką silnie nawilżającą substancją jest na przykład gliceryna. W kosmetyku, który mam, obecny jest też olej z awokado, który tworzy warstwę ochronną i dostarcza skórze niezbędnych nienasyconych kwasów tłuszczowych. Najlepiej jest też wybierać takie kosmetyki, które nie mają substancji zapachowych, które mogą uczulać. Gdy dodatkowo mamy skórę problematyczną, na przykład trądzikową, powinniśmy zwracać szczególną uwagę na pielęgnację odpowiednimi preparatami dostępnymi w aptece. Absolutnie omijamy szerokim łukiem solarium, a gdy wychodzimy na zewnątrz, stosujemy ochronę przed promieniami U V. Kremy, kapelusze, okulary. Możemy zauważyć, jak słońce mocno oddziałuje na skórę poprzez porównanie jej wyglądu na twarzy z tym, jak prezentuje się na pupie. Ogromną różnicę można dostrzec zwłaszcza u starszych osób. Na twarzy babci możemy zobaczyć liczne, głębokie zmarszczki, podczas gdy jej pupa będzie o wiele, wiele gładsza. Możemy też przyjrzeć się skórze tego pana. Przez dwadzieścia osiem lat był kierowcą auta dostawczego, przez co jego lewa połowa twarzy była mocniej narażona na promienie U V niż prawa.
Oczywiście odpowiednia pielęgnacja to również dbanie o to, aby nasza dieta była zróżnicowana i dostarczała nam wszystkich potrzebnych minerałów i witamin. Powinniśmy pamiętać również o systematycznym piciu wody. Niezwykle ważny jest sen. Melatonina wraz z innymi współpracownikami w nocy podczas naszego snu zajmuje się naprawianiem uszkodzeń powstałych skórze pod wpływem promieniowania U V. O zmroku poziom melatoniny rośnie, a w świetle dziennym spada. Dlatego wysypiamy się i to koniecznie w ciemnościach. Skóra okrywa nas, stanowi fizyczną granicę nas samych. Jest również naszym łącznikiem ze światem zewnętrznym, tarczą ochronną, regulatorem temperatury, fabryką ważnych hormonów oraz bierze udział w reakcjach odpornościowych. Dbajmy więc o nią, żebyśmy wszyscy mogli czuć się dobrze we własnej skórze. Jeśli masz pytania dotyczące Twojej skóry oraz jej pielęgnacji, zadaj je w komentarzu. Dermatolog Cetaphilu pomoże nam w odpowiadaniu.